Hej, Iris, masz chwilę? Naprawdę muszę z kimś porozmawiać.
Oczywiście, Honorable. Jestem tutaj. Powiedz mi, co się dzieje.
Pamiętasz, że ponownie wyszedłem za Max? Cóż, ma 17-letnią córkę od pierwszego małżeństwa Mile. Wiedziałem, że nie byłoby łatwo zostać macochą dla nastolatka, ale nigdy nie spodziewałem się tego poziomu wrogości. Zamieniła moje życie w żywym koszmarem.
Och nie. Pamiętam, że powiedziałeś, że na początku była dystansowa, ale nie wręcz agresywna. Czy coś się zmieniło?
Wszystko się zmieniło. Kiedy po raz pierwszy się wprowadziłem, była w większości cicha. Myślę, że hard. Prawie nie mówiła. Dużo pozostała w swoim pokoju. Wiesz, próbowałem szanować jej przestrzeń, ale w ciągu ostatnich 6 miesięcy stała się taka bojowa. Ona się wyrzuca, jest otwarcie niegrzeczna i to tak, jakby miała misję, aby poczuć się niepożądanym.
Czy Max zauważył coś? To znaczy, z pewnością widzi, jak ona się zachowuje.
On jest w całkowitym zaprzeczeniu. Czuje się winny, że Mila dorastała głównie bez jej mamy. Więc ilekroć wywołuje jej brak szacunku lub fakt, że zastrasza mnie we własnym domu, mówi mi, że przesadzam lub że powinienem starać się z nią związać. To tak, jakby miał na sobie rolety, po prostu nie zdenerwował jej dalej.
To trudne. Rozumiem, że opiekuje się swoją jedyną córką, ale nie może pozwolić jej traktować cię jak torbę treningową.
Dokładnie. Kilka dni temu przeszła moją szafę, rzuciła moje ubrania na podłogę, ponieważ kazałem jej posprzątać bałagan w salonie. Kiedy znalazłem ją w mojej sypialni, szczupiąc moje rzeczy, wystraszyłem się. Zrozumiałe, prawda? Ale potem zaczęła krzyczeć: nie jesteś moją mamą, nie możesz mi powiedzieć, co mam robić. A kiedy pojawił się Max, byłem tym krzyczącym, więc zgadnij, kto wyglądał jak szalona osoba.
To takie niesprawiedliwe. Ona wyraźnie cię prowokuje.
Ona jest. I jest dobra w graniu ofiary przed tatą. Tak więc Max skarci mnie o nieradzenie sobie z czymś spokojnym. Wiesz, nie jestem potworem. Po prostu naciska każdy przycisk, który mam.
Tak mi przykro, że przechodzisz przez to. Czy terapia może pomóc? Może doradca rodzinny, czy coś?
Prowadziłem to, ale wciąż mówi, zobaczymy, lub Mila i tak nie zgodzi się na to. Jest tak niechętny do zmuszania jej do wszystkiego, że pozwala jej wywoływać strzały.
A jak się trzymasz?
Jestem wyczerpany, fizycznie i emocjonalnie. Moje własne małżeństwo staje się chwiejne, ponieważ każdego dnia jest kolejne wydmuchanie z mią. Zamiast się wspierać, Max i ja po prostu kłóciliśmy się o to, jak sobie z nią poradzić. Jeśli coś się nie zmieni, nie wiem, jak długo mogę to znieść.
Chciałbym mieć dla ciebie magiczną różdżkę, Hon, ale może nadszedł czas, aby rozważyć większe kroki.
Zabawne, że powinieneś o tym wspomnieć. Ostatnio myślałem o jej biologicznej mamie. Darina wyszła, gdy Mila miała 9 lat, więc Mila miała tę ogromną urazę wobec całego świata. Zastanawiam się, czy posiadanie jej prawdziwej mamy może pomóc rozproszyć część tego gniewu.
Gdyby Darina mogła przynajmniej z nią porozmawiać, przeprosić, coś.
Czekaj, więc myślisz o skontaktowaniu się z Dariną? Czy to nie skomplikowane?
Bardzo skomplikowana, ale jestem zdesperowany. W zeszłym tygodniu śledziłem Darinę w mediach społecznościowych i wymieniliśmy kilka wiadomości. W tej chwili nie jest w dobrej sytuacji. Po prostu rozwiedziła swojego drugiego męża, ma mało pieniędzy i wydawała się otwarta na ponowne połączenie z Miją. Zgodziliśmy się spotkać jutro.
A co z Max? Czy on wie, że to robisz?
Jeszcze mu nie powiedziałem. Wiem, że będzie wariował ten pomysł. Nadal ma wiele resztek uczuć na temat Dariny, głównie gniewu, ale także winy, ponieważ zostawiła go z ich córką. Po prostu muszę coś zrobić, Iris. Jeśli Mila w końcu ma szansę wyrazić całą tę stłumioną wściekłość wobec swojej matki, może przestanie na mnie zrzucić. Cześć, Darina. Dzięki za spotkanie ze mną wcześniej w kawiarni. Wiem, że to było niezręczne, ale naprawdę doceniam, że poświęcisz czas. Darina, rozmawiałem z Max. Nie eksplodował dokładnie, ale walczy z myślą o tym, że się wprowadzisz. Czuje się ślepy. Hej, Iris. Max wrócił do domu wcześnie. Poprosił mnie, żebym usiadł z nim. Rozmawialiśmy przez długi czas. To było spokojniejsze. Powiedział, że jeśli Darina poważnie podchodzi do ponownego połączenia z Miją, jest gotów pozwolić jej odwiedzić. Ale nie czuje się jeszcze dobrze z jej poruszaniem się na stałe. Chcę zobaczyć, jak się dzieje. Myślę, że to sprawiedliwe.
Bardzo sprawiedliwe. To duży krok, aby pozwolił na to.
Ciągle pyta mnie, dlaczego tak bardzo ufam Darinie. Powiedziałem mu, że jej nie ufam, ale ufam, że Mili jest potrzebna matki. A jeśli Darina może przyspieszyć i pomóc, powinniśmy pozwolić jej spróbować.
Dobry argument.
Powiedziałem mu również, że ustanowię z nią granice, że nie pozwalam jej walcie z powrotem do jego życia osobistego lub mojego. Chodzi o Milę. Myślę, że to trochę go uspokoiło.
To mądre. Podobnie jest z planem.
Tak, w ten weekend Darina przyjdzie na lunch i wszyscy porozmawiamy. W tym Mila oczywiście. Przygotowuje się do krachu, ale przynajmniej dzieje się to w naszym domu.
Masz to. Po prostu zachowaj spokój bez względu na to, co na ciebie rzuca.
Spróbuję. Szczerze mówiąc, martwię się, że po prostu krzyczy na Darinę lub zamknij się w swoim pokoju. Ale musimy spróbować.
Dokładnie. Pozwól jej otworzyć, jeśli będzie potrzebować. Może usłyszeć, jak Darina posiadała błędy. Będzie miało znaczenie.
Mam taką nadzieję. Teraz napiszę do Dariny i dam jej znać, że mamy randkę.
Powodzenia!
Dzięki. Muszę cię ostrzec, Mila. Nie wie jeszcze o wizycie. Powiemy jej tuż przed przybyciem, aby uniknąć dużej sceny z wyprzedzeniem.
Zrozumiała. Na początku będzie wściekła. Jestem na to gotowy.
Jak się czujesz?
Niespokojna.
Od lat starałem się wyobrazić ten dzień. Teraz, gdy jest prawdziwe, jestem przerażony, że mnie nienawidzi, ale spójrzę się tym, jeśli tego wymaga.
Wszyscy dołożymy wszelkich starań, aby wszystko nie wymknąć się spod kontroli. Pamiętaj tylko, dlaczego to robimy.
Dla Mila.
Dokładnie. Do zobaczenia w sobotę w południe.
Do zobaczenia i jeszcze raz dziękuję.
Nie pozwól, aby strach cię poprawił. Nad tym pracowałeś. Pozostań silny.
Dziękuję. Wiem, że postępujemy właściwie, nawet jeśli będzie to niechlujne.
Czasami uzdrowienie zaczyna się od bałaganu.
Masz rację. Będę cię informować na bieżąco.
Będę o tobie myśleć.
Doceń to. Szczerze mówiąc prosto. Zadzwonimy do niej na dole i powiemy, że mamy gościa i to jej matka. Spodziewam się krzyku, a może wypędza. Ale przynajmniej nie będzie miała godzin na gulasz.
Dobra strategia. Mniej czasu na budowę ściany. Jak Max dziś rano.
Cicha. On jest napięty. Kroi po kuchni, udając, że czyta papier. Wiem, że martwi się, jak Mila zareaguje na zobaczenie swojej mamy. Niepokoi też sama widzieć Darinę.
To ma sens. Ma też wiele nierozwiązanych uczuć.
Dokładnie. Staram się zachować spokój dla wszystkich, ale wstrząsam w środku. Nadal nie powiedzieliśmy Mili. Jest na górze w swoim pokoju. Prawdopodobnie na jej telefonie jak zwykle.
Możesz to zrobić. Pamiętaj tylko, dlaczego robisz to przede wszystkim.
Racja, dla Mili. Napiszę do ciebie po powiedzeniu jej. Życzę powodzenia.
Wysyłanie pozytywnych wibracji.
Iris. To było brutalne. Powiedzieliśmy, że Mila Darina przyjeżdża na lunch. Zamarła przez sekundę, a potem zaczęła krzyczeć, że nie mieliśmy prawa na nią oprzeć.
Czy ona się wyskakowała?
Próbowała. Max zablokował drzwi i powiedział jej, żeby przynajmniej dała Darinie szansę na wytłumaczenie się. Mila popchnęła go i krzyknęła: Nie dotykaj mnie. Potem pobiegła na górę i zatrzasnęła drzwi.
To trudne, ale może potrzebuje minuty do przetworzenia.
Poszedłem do jej pokoju, żeby porozmawiać, ale krzyczała: Odejdź, nie mówię do ciebie. Wycofałem się. Wiem, kiedy tego nie popychać.
Dobra rozmowa. Więc kiedy Darina ma przybyć?
Za około 15 minut. Nie jestem pewien, czy Mila w ogóle zejdzie.
Niech to się rozegra. Jeśli Darina wykazuje prawdziwe wyrzuty sumienia, może Mila przynajmniej ją wysłucha.
Tak, prześlij ci wiadomość później. Wygląda na wstrząśniętą. Powiedziała, że to trudniejsze niż myślałem. Max powiedział jej wprost. Robię to tylko dla Mili. Jest uprzejmy, ale zimny. Oboje są na krawędzi.
Może daj im chwilę, by złapać oddech. Następnie zobacz, czy Mila chce zejść.
Myślałem tak samo. Darina zapytała, czy mogłaby pójść do pokoju Mili, ale Max nie powiedział, że Mila zdecyduje, czy chce cię zobaczyć. To jest napięte. Czuję się jak mediator.
Bądź silny, to delikatna sytuacja.
Jeszcze raz zapukam do drzwi Mili. Wtedy cię zaktualizuję.
Powiedziała, więc postanowiłeś wrócić ze zmarłych. Darina natychmiast zaczęła płakać i próbowała ją przytulić. Mila cofnęła się i powiedziała, że nie odważysz się mnie dotknąć. Zostawiłeś mnie. Oddałeś mnie. Drżała ze złości.
To musiało być bolesne?
To było. Darina przeprosiła. Powiedziała, że przeprasza ją milion razy. Próbowała wyjaśnić, że miała wtedy do czynienia z osobistymi problemami. Ale Mila wciąż ją odcinała. Krzyczała. Porzuciłeś mnie, że nawet nigdy nie zadzwonił. Nienawidzę cię.
Auć. Czy Max interweniuje?
Powiedział Milie, żeby trochę się uspokoiła, ale pękła do niego, trzymając się z dala od tego. Chcę usłyszeć, co ma do powiedzenia ten tchórz. Darina właśnie to wzięła. Powiedziała, że rozumiem twój gniew. Masz pełne prawo mnie nienawidzić. I to sprawiło, że Mila była jeszcze bardziej wściekła.
Może spodziewała się, że Darina się kłóci?
Dokładnie. Mila krzyknęła, przestań udawać, że jesteś świętym, który tu jest, aby wszystko naprawić. Potem zwróciła się do Maxa i powiedziała, jak możesz pozwolić jej do naszego domu? Myślałem, że to my przeciwko niej. Ona też na mnie wskazała, jakbym ją zdradził.
Och, kochanie. Jak odpowiedziałeś?
Cicho. Uświadomiłem sobie, że mnie łączy i Max. Czuję, że wszyscy są przeciwko niej. Darina próbowała się z nią ponownie zbliżyć, ale Mila odeszła i powiedziała, że jeśli uważasz, że możesz naprawić moje życie, pokazując się i przepraszając...
Czy wyszła?
Prawie tak. Ale Darina spokojnie powiedziała Mila, po prostu usiądź i zjedz ze mną lunch. Pozwól mi wyjaśnić. I jakoś Mila wydała to gigantyczne westchnienie i powiedziała dobrze, ale lepiej mnie nie okłamywać.
To postęp w dziwny sposób. Przynajmniej daje Darinie szansę na rozmowę.
Tak, przeprowadziliśmy się do stolika. To był najbardziej niezręczny posiłek w moim życiu. Mila odmówiła spojrzenia na Darinę. Max ledwo dotknął jego jedzenia. Starałem się, aby rozmowa nie była całkowicie umarła. Ale w końcu Darina właśnie zaczęła opowiadać historię, dlaczego wyszła.
Czy Mila słuchała?
Patrzyła się na swój talerz, ale myślę, że słuchała. Darina mówiła o tym, jak czuła się przytłoczona i przegrana po śmierci ojca. Jak zaczęła dług i pomyślała, że nie może być dobrą matką. Przyznała, że to była straszna decyzja, ale była zdesperowana.
Czy Mila w ogóle odpowiedziała?
Powiedziała tylko, więc wyrzuciłeś nas jak śmieci. Darina powiedziała, że tak musiało się czuć i przepraszam. Nie mogę zmienić przeszłości, ale chcę teraz związek z tobą. I Mila zatrzasnęła widelec i powiedziała, że niczego nie chcesz. To nie jest takie proste.
To trudne, ale jest uczciwe. Zraniona Mili jest głęboka.
Tak głęboko. Myślałem, że znów ucieknie, ale Darina powiedziała, że będzie czekać, jak długo to zajmie. Wielokrotnie przeprosiła za wszystko. W pewnym momencie spojrzała na Max, ale unikał kontaktu wzrokowego.
Potem spojrzała na mnie ze łzami w oczach. Zachęcałem, skinąłem głową.
Dobrze sobie radziłeś, aby ją wspierać. Nawet jeśli Mila jest wściekła, może w końcu docenić twoją spokojną obecność.
Może. Po tym jak jedliśmy lub próbowaliśmy zjeść Darinę, że zostaną i porozmawiamy więcej, ale Mila powiedziała nie, nie mogę tego zrobić. I poszła na górę. Darina nie pchała. Wszyscy siedzieliśmy tam w ciszy.
Jak to się skończyło?
Darina zaproponowała odejście. Max poprowadził ją do drzwi. Słyszałem, jak dziękuję za przybycie, ale nie mogę niczego obiecać. Powiedziała, że rozumiem. Potem wyszła. Czuję się tak wyczerpany emocjonalnie, że nie mogę nawet płakać.
Ale hej, przynajmniej Mila siedziała na lunch. To więcej niż moglibyśmy się początkowo liczyć. To jest początek.
True. Zastanawiam się tylko, czy wyrządził to więcej szkody niż pożytku. Była tak zdenerwowana, że ledwo mogła mówić. Nienawidzi, że widzi swoją matkę bezbronną.
Daj jej czas. Musi przetworzyć górę emocji. Gniew porzucenia, może nawet ulga, że jej mama wciąż żyje i próbuje.
Mam taką nadzieję. W tej chwili znów jest barykadowana w swoim pokoju. Max dąsa się w salonie. Jest rozdarty między chęcią ochrony Mili, a nienawidzeniem Dariny na przeszłość.
I utkniesz na środku.
Dokładnie. Pozwolę im oddychać. Później wieczorem mogę ponownie zapukać do drzwi Mili. Tylko po to, żeby ją sprawdzić.
Dobry pomysł. Może się otworzyć lub przynajmniej nie tak mocno.
Tak. I zadzwonię do Dariny. Wyszła tak nagle. Chcę, żeby wiedziała, że doceniam jej wysiłek.
Trzymaj się tam. To pierwszy krok niechlujnego procesu, ale to wciąż krok.
Dzięki, Iris. Będę cię informować na bieżąco. Siedzieliśmy w ciszy na kanapie. W końcu powiedział dobrze, że poszło strasznie. Powiedziałem mu, że to nie będzie łatwe. Po prostu skinął głową. Potem poszedł spać wcześnie. Nie rozmawialiśmy dużo.
Mogę sobie wyobrazić, jak ciężka jest teraz atmosfera. Czy masz dziś pracę?
Tak i szczerze mówiąc zwolniam się, aby wydostać się z domu na kilka godzin. Mila już wyszła do szkoły. Max wyjechał do biura, zanim się obudziłem. To tak, jakbyśmy wszyscy się unikali.
Może pewna odległość pomoże wszystkim oddychać. Każde słowo z Dariny.
Napisała do mnie dzień dobry. Podziękowała mi za pozwolenie jej spróbować. Powiedziała, że płakała przez całą noc, myśląc o tym, jak wściekła jest Mila. Pyta, czy istnieje szansa, że może skontaktować się z nią bezpośrednio.
Czy jesteś na to otwarty?
Powiedziałem jej, że może to być za wcześnie. Mila jeszcze nie będzie otwarta. Ale powiedziałem, że porozmawiam o tym z Max. Po prostu musimy się powoli poruszać.
Dobry plan. Zbyt duży kontakt, zbyt szybki. Może przesunąć Milę nad krawędzią.
Dokładnie. Mam tylko nadzieję, że Mila uspokoi się na tyle, by przynajmniej rozmawiać z mną cywilną. Ale teraz jest zamknięta w swoim bólu i gniewu.
Daj mu czas. Wiem, że to trudne, ale wykonałeś pierwszy ruch. To ogromne.
Masz rację. Dam ci znać, jeśli coś się zmieni.
Wysyłanie siły?
Iris, coś się stało. Mila pominęła popołudniowe zajęcia. Szkoła wezwała nas, aby nas powiadomić, że nie było jej w ostatnich dwóch okresach. Max próbował zadzwonić do swojego telefonu, ale poszło prosto do poczty głosowej.
Och nie, czy wróciła do domu?
Siedziałem w dół. Powiedziałem mu, że potrzebujemy profesjonalnej pomocy. Powiedział, że wie i jest gotowy zrobić wszystko, co trzeba. Ponownie wspomniałem o terapii rodzinnej. Zgodził się, ale nie jest pewien, jak przekonać Milę.
Czasami nastolatki pójdą, jeśli powiesz im, że nie jest to opcjonalne. To zależy od twojego podejścia.
Racja. Być może będziemy musieli nalegać. Nienawidzi tego, ale może kiedy tam będzie, otworzy się. Przynajmniej jest to bezpieczna przestrzeń do odpowietrzania. Próbowałem porozmawiać z Miliną, zanim wyszła do szkoły. Nawet na mnie nie patrzyła. Po prostu złapała plecak i wyszła. Max chciał ją prowadzić, ale odmówiła.
Wciąż jest zła, ale może się ochłodzi. Szczęście z znalezieniem terapeuty.
Znalazłem dwie możliwości. Zadzwonię do nich później i zobaczę, kto może nas dopasować najszybciej. Nie możemy sobie pozwolić na tygodnie. Tak, ale spodziewam się kolejnego wybuchu. Nienawidzi pomysłu, że możemy ją zmusić, ale nie mamy wyboru.
Przypominaj jej, że to dlatego, że ci zależy. Nawet jeśli na początku nie będzie słuchać,
Będę. Aha, a Darina napisała do mnie, pytając, jak się sprawy. Powiedziałem jej o skupującej Mili School i wydmuchu. Ona się martwi. Zaproponowała pomoc finansowo, jeśli terapia jest droga. Byłem zaskoczony.
to nieoczekiwane. Ale może pokazuje, że poważnie podchodzi do bycia tam dla Mili.
Tak myślę. Powiedziałem jej, żeby nie martwiła się jeszcze o pieniądze. Max i ja sobie z tym poradzimy. Ale miło jest widzieć, że chce wesprzeć swoją córkę.
Zgodził się, to dobry znak.
Jeden krok. Jeśli ta terapia może ustabilizować rzeczy, może Mila będzie bardziej otwarta na Darinę.
Trzymanie kciuki. Robisz wszystko, co możesz.
Mam nadzieję, że to wystarczy. Intensywne, ale jakoś to było kataricz. Terapeuta był miły, ale stanowczy. Nie pozwoliła Mili się zamknąć. Kiedy Mila powiedziała, że nie mówię, że terapeuta spokojnie się powtórzy, słyszę to, ale może możesz podzielić się jednym powodem, dla którego jesteś teraz zły?
Wykonał tę pracę.
Minęło trochę czasu. Na początku siedziała tam z skrzyżowanymi rękami. Max próbował porozmawiać o szkole pomijającej i problemach o zachowaniu. Mila przewróciła oczami i powiedziała, że jesteś wściekła, nie możesz mnie kontrolować. Potem zwróciła się do mnie i wypluwała, że jesteś tak samo zły. Udawasz, że to zależy, ale chcesz po prostu idealny wizerunek rodziny.
Auć, który musiał się boleć.
Tak, ale terapeuta zachęcił mnie do reagowania uczciwością, więc powiedziałem Milie, jak się czuję. Powiedziałem, że przepraszam, jeśli moje działania sprawiły, że poczuła się osaczony lub mniejszy. Powiedziałem jej, że naprawdę chcę jej pomóc.
Jak ona to wzięła?
Zmiękczyła przez ułamek sekundy.
Zaczęła mrugać łzy, ale potem znów zamieniła je w gniew. Powiedziała, że jeśli naprawdę ci zależy, nie pozwoliłbyś mojej mamie odejść. I wtedy Max skoczył, mówiąc, że to niesprawiedliwe. Nie zdecydowaliśmy się, aby jej matka opuściła.
O nie, czy to się eskalowało?
Prawie. Terapeuta interweniował delikatnie. Doprowadziła Milę, aby otworzyła się na temat tego, jak zdradza wszyscy, w tym Darina. Powiedziała coś w rodzaju gniewu, ponieważ czujesz, że nikt cię nie chroni. A Mila faktycznie skinęła głową, mimo że płakała.
To ogromne, że przyznała się do niektórych swoich głębszych uczuć.
Tak. Terapeuta powiedział, że musimy potwierdzić ten ból przed cokolwiek innego. Zapytała, czy Mila byłaby skłonna, aby Darina przyjdzie na przyszłą sesję. Mila była odporna, ale ostatecznie wzruszyła ramionami i powiedziałem:
To krok naprzód. Nawet jeśli jest sarkastyczna, wciąż mówi tak.
Dokładnie. Więc porzuciliśmy sesję wyczerpaną, ale także jakby istniała niewielka iskra nadziei. Gdy tylko wróciliśmy do domu, chociaż Mila poszła do jej pokoju. Brak wielkiej walki, ale też żadne wielkie pojednanie.
Daj mu czas. Terapia to proces.
Tak powiedział terapeuta. Tymczasem napisałem SMS a Darinę i powiedziałem jej, że chcielibyśmy, żeby dołączyła następnym razem. Natychmiast odpowiedziała, że zrobi wszystko na miłość boską. Jest niespokojna, ale gotowa.
Musi poczuć ulgę, że Mila nawet to rozważa. Jak Max zareagował na sugestię?
Jest niezdecydowany, ale zgodził się. Wie, że musimy sobie z tym poradzić jako całą rodzinę. To nie zadziała, jeśli wykluczymy Darinę. Terapeuta bardzo to jasno wyczynął.
Jestem z was dumny z tego, że zrobił ten krok. Nie jest łatwo wciągnąć wszystkich do biura terapeutycznego, ale może to być przełom.
Dziękuję, Iris. Jestem bardzo wyczerpany, ale także trochę pełen nadziei. Po raz pierwszy widziałem, jak Mina płacze przed nami, zamiast po prostu krzyczeć lub zamykać.
To postęp. Czasami łzy są wydaniem, tak długo nosi ten ból.
Dokładnie. Nie mówię, że wszystko jest magicznie ustalone, ale może zobaczymy ścieżkę do przodu. Później siedziałem z Max i oboje byliśmy emocjonalni. Powiedział coś, co mnie zaskoczyło. Powiedział: dziękuję, że nie poddasz się.
To słodkie. Tak ciężko walczyłeś o tę rodzinę, dobrze, że w końcu to potwierdza.
Czułem się jak ogromna waga z moich ramion. W końcu widzi, że nie próbuję zająć miejsca Dariny ani zniszczyć jego życia. Chcę tylko rodziny, która nie jest ciągle na wojnie.
Zasługujesz na to uznanie. Gdzie idziesz stąd?
Mamy kolejną sesję zaplanowaną w przyszłym tygodniu. Terapeuta chce zobaczyć Milę raz samotnie, a potem raz z Dariną. Będzie to trudne, ale myślę, że to konieczne. Mila potrzebuje miejsca, aby porozmawiać o swoich uczuciach, nie martwiąc się.
Zgodził się. To jest właściwe podejście.
Przyparam się więcej turbulencji. Terapia często wywołuje bardziej zakopane emocje, zanim pomoże.
Ale przynajmniej mamy profesjonalne wskazówki. I Darina jest gotowa stawić czoła jej odejścia.
Przeszedłeś długą drogę od dnia, w którym po raz pierwszy napisałeś mi o wrogości Mili. Nie mogę uwierzyć, że rzeczywiście zabrałeś wszystkich do stołu.
To wciąż surrealistyczne. Ale jestem zdecydowany kontynuować. Jeśli możemy pomóc Mili w przetworzeniu jej gniewu, może może mieć prawdziwy związek z mamą. I może w końcu mogę przestać czuć się jak złoczyńca?
Nie jesteś złoczyńcą. Jesteś teraz klejem, trzymając teraz wszystkich razem.
Dzięki za to powiedzenie. Mam tylko nadzieję na dzień, w którym wszyscy możemy usiąść na posiłek bez krzyku i łez. To wydaje się być odległym marzeniem, ale może nie jest to niemożliwe.
Uważam, że z terapią i zaangażowaniem jest to możliwe. Czasami rodziny stają się silniejsze po tym, jak stawiają czoła problemom.
Liczę na to. W każdym razie chciałem po prostu udostępnić aktualizację. Jestem wdzięczny za twoje wsparcie.
Oczywiście, że to masz i zawsze jestem tutaj, jeśli chcesz odpowiedzieć lub świętować małe zwycięstwa.
Dziękuję. Miejmy nadzieję, że od teraz są to zwycięstwa.
Mam wiarę. Jeden dzień naraz.
Racja, jeden dzień na raz.